Czy to jest ciekawostka, że deweloperzy w miejsce galerii handlowych y, mają zamiar w tym miejscu budować osiedla mieszkaniowe?
Wszystko się zmienia, życie jest bardzo dynamiczne. Na przestrzeni ostatnich lat mogliśmy się o tym przekonać. Pandemia, wojna, nasze upodobania również się zmieniają. I czy one się na tyle zmieniły, że już nie chcemy chodzić do galerii handlowych, że wolimy spotykać się w mniejszych sklepikach albo kupować wszystko przez internet. O tym z naszymi gośćmi, a są z nami Tytus Brzozowski, architekt. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Iwona Firmanty, psycholog, socjolog. Dzień dobry. I Szymon Panek, ekspert rynku nieruchomości, prawnik.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, lista tych czynników, które wpływają na te zmiany właśnie jeśli chodzi o galerie handlowe, te mole wielkie i chęć pobudowania w tym miejscu mieszkań jest bardzo długa. Ale jakie są dominujące czynniki, które wprowadzają nam taką zmianę? Zaczniemy od architekta chyba.
No zdaje się, że głównym tematem jest tutaj pandemia, która spowodowała, że chcemy bardziej korzystać z internetu w zakupach. Ale dla architekta ten proces jest bardzo korzystny, ponieważ galerie handlowe mają za uszami. Doprowadziły do degradacji śródmieść polskich miast i, miast i ważnych ulic handlowych. A właśnie handel od lat pełnił taką bardzo ważną miastotwórczą rolę i organizował życie społeczne wokół siebie, ponieważ kawiarnie, restauracje, butiki, różnego rodzaju usługi, kultura, drobne rzemiosło sprawiają, że w naszych miastach pojawia się charakterystyczny, bardzo ciekawy koloryt. I dzięki, dzięki temu chcemy tam żyć i chcemy korzystać z miasta nie tylko do przemieszczania się z miejsca na miejsce, ale do tego, żeby, żeby tam żyć, przebywać i tam się również bawić.
Że jest tam życie.
O tym też rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, ale ważnym aspektem jest jeżdżenie samochodem, autem. Żeby dojechać do takiej ulicy handlowej, gdziekolwiek w Europie Zachodniej, Zachodniej, ciężko o miejsce parkingowe, a jednak centra handlowe zapewniają nam ten komfort. Dlatego tak Polacy lubili spędzać swój wolny czas właśnie w centrum handlowym. Zgodzicie się Państwo, czy nie?
No jak najbardziej, bo czy ogólnie też chciałabym tak od samego początku, pandemia dała nam bardzo dużo dobrego. Myśmy w wyniku pandemii nauczyli się robić zakupy online'owe i oszczędzać sobie czas. I teraz w sytuacji, w której idziemy do centrów handlowych, które przez pandemię no, doświadczyły bardzo dużych kryzysów finansowych i ich właściciele wpadli na, no można powiedzieć, genialny pomysł tworzenia takich centrów, osad, w których nie tylko są możliwości zakupowe, ale też, zobaczmy proszę, możemy pójść do lekarza, możemy zrobić jakieś usługi związane na przykład z dbaniem o urodę, możemy pójść oprócz tego, że do gastronomii, też do centrów rozrywkowych. I teraz wszystkie galerie, które nie nadążą za tą zmianą, która poszła w naszych takich nawykach konsumentów, bo jednak pandemia trochę czasu trwała, no to będą mieli kryzysy finansowe.
Mhm.
Natomiast zobaczmy, na terenie samej Polski, przepraszam, Warszawy, ile mamy takich konceptów, gdzie oprócz tego, że jest to galeria handlowa, ale jest to nazywane inaczej, my jak tam sobie dojedziemy samochodem, to my mamy wszystko w środku.
Mhm.
E, możemy sobie kupić mieszkanie, możemy sobie załatwić sprawy związane z rozrywką, sprawy związane z takimi potrzebami najważniejszego rzędu. Możemy nawet dzieci zostawić gdzieś pod opieką oczywiście wykwalifikowanych osób, więc
Mamy tam małe miasto, niemal kompletne.
tak, dokładnie. I teraz to, co jest fantastyczne, jeżeli oczywiście osoba, która, czy też spółka, która będzie zarządzała taką, takim centrum handlowym, ona odpowie na nasze potrzeby e, konsumentów, kiedy my zasadniczo w niektórych galeriach tylko wchodzimy po to, żeby odebrać zakupy online'owe, to będzie wilk syty i owca cała, a inaczej.
Ale, ale czy to dzisiaj jeszcze jest możliwe? Bo może, jak nie wiemy do końca, o co chodzi, to chodzi o pieniądze i może bardziej tak.
No,
dzisiaj opłaca się w tym miejscu zagospodarować je tak, żeby to były miejsca, gdzie ludzie mieszkają, a nie gdzie właśnie przychodzimy, robimy zakupy w różnym wymiarze tych zakupów, bo to się będzie bardziej opłacało tym, którzy inwestują w te miejsca.
Załatwiamy sprawy.
Jak to wygląda od strony specjalisty rynku nieruchomości?
Czy tak, to już trwa. To już trwa rzeczywiście. Niektóre galerie są przekształcane na cele mieszkaniowe, natomiast tutaj to jest dość skomplikowany problem prawny, bo musimy przecież spojrzeć przede wszystkim w plan zagospodarowania przestrzennego. Zobaczyć, czy na tym terenie mamy możliwość w ogóle wybudowania takich budynków, czy rzeczywiście te budynki mogą być przeznaczone na cele mieszkaniowe. Tutaj deweloperzy potrafią troszeczkę to obejść, no bo jeżeli plan zagospodarowania przestrzennego nie dopuszcza nam możliwości na to, żeby tam mieszkać, ale dopuszcza na przykład usługi hotelarskie, no to deweloper może przekształcić to na lokale niemieszkalne, nie przeznaczone na stały pobyt, tylko takie lokale właśnie jak, jak mają hotele.
To się nazywa dostosować się do warunków.
Tak, tylko to trzeba bardzo uważać. Jeżeli ktoś chce kupić taką nieruchomość z myślą, żeby tam mieszkać, a to będzie lokal niemieszkalny, no to sama nazwa wskazuje, że nie możemy tam mieszkać. Wiele osób uważa, że jedyna różnica między lokalem takim niemieszkalnym a lokalem mieszkalnym to jest to, że nie można nam się zameldować. No to nie jest do końca prawda, no bo mamy przede wszystkim tutaj, przyszedłem z myślą, żeby ludzie spojrzeli na artykuł siedemdziesiąty pierwszy i siedemdziesiąty pierwszy a prawa budowlanego. Tam są te wszystkie różnice jakby wypisane i konsekwencje, które organ w postaci nadzoru budowlanego może na nas nałożyć, jeżeli my będziemy użytkować ten lokal niezgodnie z jego przeznaczeniem. To mogą być kary finansowe, ale to mogą być nawet wstrzymanie, wstrzymanie yy, mieszkania tam. Może nadzór budowlany zamknąć nam, nie dopuścić nas do tego, żeby tam mieszkać, jeżeli będziemy użytkować ten lokal niezgodnie z jego przeznaczeniem. Więc jeżeli oczywiście kupimy taki lokal w celach inwestycyjnych, żeby najmować ten lokal na krótki pobyt, no to okej. Natomiast jeżeli myślimy, że tam będziemy mogli mieszkać, zameldować się, no to niestety może to być
Dla naszego bezpieczeństwa
Możemy się rozczarować.
niemożliwe.
rozbieramy to na czynniki pierwsze, tak?
Oczywiście ja tylko chciałem dodać, można przekształcić, można przekształcić, natomiast trzeba zobaczyć, czy plan zagospodarowania przestrzennego i warunki techniczne na to zezwalają.
A może...
A może połączyć jedno z drugim, czyli na dole zrobić galerię handlową, miejsce rozrywki i spotkań i miejsce, gdzie możemy załatwić wszystkie nasze sprawy, a na górze wybudować właśnie taki hotel, hostel. Czy są takie plany, czy...
Właśnie chyba to jest najlepsze rozwiązanie, to znaczy miasto, które oferuje różnorakie usługi, gdzie można mieszkać, gdzie można pracować, gdzie jest kultura i gdzie jest handel i wtedy takie miasto żyje przez cały dzień. I chyba jeśli chodzi o to, co się komu opłaca, to nam wszystkim najbardziej się opłaca mieć takie różnorodne, ciekawe i przyjazne miasto.
Zyskać ludzki wymiar od strony psychologicznej to też jest ważne.
Tak, natomiast zobaczcie, proszę Państwa, że nagle się teraz okazało, że w wyniku pandemii oraz tego, co się dzieje na Ukrainie, my nie do końca będziemy w pełni otwarci na to, żeby być w miejscu, gdzie są duże skupiska ludzkie. Dlatego też jest spora szansa, że sklepikarze, to taka może pejoratywne określenie, którzy cierpieli, jak pootwierały się różne galerie, dzisiaj mogą uśmiechnąć się z powrotem i założyć swój biznes, który będzie bardziej butikowy, tak?
Bo nastąpi powrót do tamtego modelu.
I teraz jak my będziemy sobie wchodzili do takiego sklepu, czy to e, proszę zobaczyć, jak dużo sklepów optycznych się pootwierało, jak dużo e, takich bardziej charakterystycznych sklepów, na przykład ze świetnym sprzętem grającym, nagle wyszło z tych galerii, a one wcześniej były w tych galeriach. My dzisiaj możemy do nich pójść, zbudować sobie relacje z osobą, która promuje te sprzęty, możemy czuć się bezpiecznie i możemy też usiąść w pięknej kanapie, którą przygotowano dla nas, bo przyszliśmy z, zakupić określony, e, określony przedmiot.
Mhm.
E, Również na przykład warzywniaki, które się teraz mocno promują, że są ekologiczne. My zaczynamy też doceniać to, co nam pokazała pandemia, relacje interpersonalne, relacje ludzkie. A
I bliskość dostępu do takich miejsc. I, i to też pokazuje, jak bardzo dynamiczne jest nasze życie i jak, jak często nowe czynniki pojawiają się, które wpływają na nasze decyzje i na to, co dzieje się wokół nas. Bardzo dziękujemy za to spotkanie w sobotni poranek.
Dziękuję.
I nie zapomnijmy
Dobrego dnia
Dziękujemy.
o tym, dziękujemy bardzo o tym, że kontakt z naturą jest równie ważny i o to zadbał Mateusz Szymkowiak i doktor Zagajewski.
życzymy.